Gorąca sprawa, ulica Hanowskiego, jak wiemy, rozkopana. Co do zabezpieczeń rzeczonych prac, wiele osób ma kwestie i sugestie bezpieczeństwa, ja osobiście również. Obecnie teraz wygląda na to, że nie ma przejścia. Za chwilę te prace przesuną się na teren lokalnych przedsiębiorców, którzy są usytuowani przy tej ulicy. Obawiają się oni, że jeżeli zamknie się im dostęp i pieszy ciąg dla mieszkańców, to po prostu będą strat- liczyć straty, a ich nikt nie pyta, czy mają na ZUS i podatek.
Znaczy ja już powiem, my już liczymy straty.
Właśnie, więc bardzo proszę, panie wójcie, aby...
Proponuję zaprosić przedstawiciela Powiatowej Służby Drogowej jako inwestora.
Nie, panie wójcie, jest, jest, panie wójcie, jest pan, jest pan, jest pan wójtem gminy Jonkowo, to są, to są lokalni przedsiębiorcy.
Nie, panie Jacku, inwestorem jest Powiatowa Służba Drogowa. Nie odpowiadamy za błędy w dokumentacji technicznej.
Gmina Jonkowo prowadzi razem z powiatem inwestycje i uważam, że pan osobiście winien zainteresować się tym tematem.
Panie Jacku, ja tym tematem interesuję się od początku. Natomiast jeżeli byłaby to inwestycja gminna, a ten temat już wyskoczył, może pan nie wie, bo pan się nie interesował, z jedną firm, która miała sklep na drodze Jonkowo-Węgajty i również została całkowicie odcięta od możliwości prowadzenia działalności gospodarczej w tymże sklepie, całkiem sporym. Natomiast ja mówiłem Państwu, jakie błędy, uczulam błędy, braki uczynił powiat olsztyński, czy też Powiatowa Służba Drogowa w dokumentacji technicznej i wypadałoby, aby powiat olsztyński wyjaśnił szerszemu gronu mieszkańców zarówno Jonkowa, gminy Jonkowo oraz przedsiębiorców, skąd się biorą, według mnie, żenujące postępy w przebudowie ulicy Hanowskiego. Ponieważ gmina Jonkowo akurat nie jest odpowiedzialna ani za proces inwestycyjny, ani za dokumentację. Oczywiście jestem wójtem gminy Jonkowo, ale jest również starosta powiatu olsztyńskiego i zarząd powiatu olsztyńskiego, który tę inwestycję przygotowywał. Więc wypadałoby, proszę Państwa, określić, jakie podmioty odpowiedzialne są za jakie działania. Ponieważ to, co Pan powiedział, jest bardzo dużym uproszczeniem sytuacji.
Ja myślę, że na Komisję Gospodarki może zaprosić pana starostę i pana dyrektora budowy.
Uważam, że nie może pan odsyłać mieszkańców do starostwa, bo po pierwsze nikt ich nie przyjmie, to jest raz.
Dlatego proponuję, żeby
Niech tu przyjadą.
Odbiją, odbiją się od ściany, to jest dwa.
przyja- przedstawiciel...
E, I apeluję do pana, aby to pan spowodował sytuację taką, aby ten problem tych lokalnych przedsiębiorców, którzy tutaj zatrudniają tych mieszkańców, tutaj świadczą usługi, płacą podatki i inne daniny, żeby im umożliwić działalność gospodarczą. Po prostu, tak po ludzku.
Jeżeli pan pamięta co, to, co powiedziałem na komisji, to główny problem związany z ulicą Hanowskiego jest taki, że brak jest dokumentacji technicznej dla przełożenia sieci Orange, dlatego stoi prawa strona jadąc od domu strażaka w stronę centrum. Lewa strona stoi dlatego, ponieważ ktoś w starostwie powiatowym w Olsztynie zapomniał podpisać umowę ze, ze spółką Energa Operator na przełożenie kolizji energetycznej.
Panie wójcie, to dlaczego za fuszerkę płacą mieszkańcy?
Dlatego, dlatego uważam, że czy na posiedzenie komisji powinni być zaproszeni przedstawiciele Powiatowej Służby Drogowej. Pan Jasiński, pan dyrektor Powiatowej Służby Drogowej bywa tutaj w terenie, widzi, jakie błędy zostały popełnione i myślę, że powinien przedstawić zarówno nam, jako urzędnikom gminnym oraz mieszkańcom, na jakiej etapie są dokumentacje zamienne i umowy z Energooperator, które pozwolą przyspieszyć pracę na ulicy Hanowskiego. A to nie są jedyne problemy. Mówiłem na posiedzeniu Komisji Budżetowej o kilkudziesięciu problemach, które są w Gotkach, Węgajtach, Jonkowie, na trasie Jonkowo pięćset dwadzieścia siedem. Jest ponad czterdzieści wystąpień technicznych, starostwo odpowiedziało na siedem. Natomiast w każdym tygodniu powstają nowe pytania ze strony wykonawcy, natomiast biuro projektowe przez pewien moment w ogóle nie przyjeżdżało na rady budowy, które odbywają się we wtorki i nie uczestniczyło w rozwiązywaniu tychże problemów. Dopiero jak starostwo powiatowe ogłosiło, że będą szukali nowego projektanta, który zacznie wykonywać dokumentację zamienną, wówczas, wówczas pan zaczął się pojawiać w kratkę. Jest tutaj <clears throat> pan sołtys Węgajt. Ja nie mówię o drobnych problemach, że ktoś zapomniał zrobić przepustu pod drogą w Węgajtach i mogą zostać zalane dwa gospodarstwa. To są sprawy, proszę Państwa, błahe przy błędach, które się w niej znajdują. Więc bardzo chętnie e, e, zaaranżuję spotkanie z przedsiębiorcami, e, mieszkańcami, tak aby wiedzieli, jakie są, szczególnie w przebiegu Hanowskiego, ponieważ tutaj jest zgoda na, w zeszłym tygodniu, w czwartek, przyszła zgoda na kontynuowanie prac w Gotkach i w Węgajtach. Natomiast e, skala przeróbek w ulicy Hanowskiego jest tak potężna, że tutaj bez zachowania odpowiedniej procedury przede wszystkim Orange nie chce dopuścić do tego, aby to zrobiło, zrobione i słusznie metodą partyzancką, bo to by się odbiło na nas wszystkich.
To jest do pana wójta, a między innymi do, może do pana kierownika Z G K U. Pan wójt tu wytłumaczy, o co tu chodzi. Wiadomo, że Hanowskiego jest rozwalona doszczętnie. Nie można już chodzić, błoto jak deszcz pada, jest ciężko wyjechać. I pod spodem płynie główna ma magistrala wodna, która jest zrobiona z azbestu, położona pięćdziesiąt lat temu. Wjechałem na koparce do dołu, bo, bo nie mogłem wejść, bo bym nie wyszedł z tej koparki. Do łychy weszłem i mnie pokazali ci pracownicy, jak to jest. Widać, jak ta woda płynie, tak przezroczysta jest tego. Co chwilę i to pęka tam. Czy teraz jak jest ta, są tak wielkie opóźnienia i będą duże opóźnienia, wiadomo, jak pan wójt powiedział, o co chodzi, czy nie można by było położyć tej głównej magistrali nowej wężem, to nie jest dużo. Jest rozkopane to wszystko i kopać dalej, a nie potem jak będzie asfalt, chodnik, od nowa za rok zrywać to i od nowa. Już to, to, to by był sabotaż, żeby tak robić.
Proszę Państwa, w, za, w zakresie sieci wodno-kanalizacyjnej warunki dla tej inwestycji dla firmy Neox, która projektowała, e, wydawał Zakład Gospodarki Komunalnej. Ja w zeszłym tygodniu po pierwszych sygnałach, które się pojawiły, zwróciłem się do pana kierownika Zakładu Gospodarki Komunalnej, e, pana Karola Kunickiego, z dwoma pytaniami. Pierwsze dotyczy stanu przyłączy e, wodnych, które są w ulicy Hanowskiego, e, i jakie kroki zostały podjęte w stosunku do poinformowania, ewentualnego poinformowania w zakresie właścicieli tych przyłączy w zakresie ich wymiany oraz pisemnego poinformowania o stanie sieci głównej. Kiedy, i to zaznaczam niezwłocznie, kiedy taka informacja ze strony pana kierownika przyjdzie, niezwłocznie zostanie przedłożona Komisji Gospodarki.
Wracając do tego, panie wójcie, powiem taki przykład. U pana Słowika stracił wodę, cały dzień nie miał wody. W końcu dokopali się ci panowie, bo ci z Bartoszyc bardzo w porządku są, idą dobrze, ostro idą. Ale oni to skończą i pójdą sobie, a firma, która robi drogi, zeszła z budowy, nie ma jej, nie wiem, gdzie oni są. I znaleźli, odkopali, ta rura azbestowa była owinięta watówką, kufajką. To, po, dopóki wsiąkł, bo była dziura, dopóki jej było to przyciśnięte, to ta wodę miał. I teraz prywatnie mają mu w tym tygodniu pociągnąć panu Słowikowi wodę, on za to zapłaci. Bo nie będzie miał wody po jakimś czasie.
Panie radny, pan też y, mówił, że był tam jeden z pracowników Zakładu Gospodarki Komunalnej, więc i myślę, że w tym momencie taka informacja do kierownika zakładu powinna trafić niezwłocznie.
Był i on też, on tam... Ale wyczułem, że on się boi coś kierownikowi powiedzieć.
Dlaczego? A to jest
I tak wyczułem.
Panie wójcie,
akurat, a to jest akurat
Tak wyczułem.
panie wójcie, ale pan jest wójtem dwadzieścia lat.
pana.
Ja nie wierzę, że pan nie wiedział, że tam idą rury azbestowe na wodę.
E, proszę pana, tak, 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 dlatego też mówię,
W ramach projektu y, inwestycji. Więc nie bardzo rozumiem argumenty.
Przy okazji to...
mówię panu, warunki wydaje Zakład Gospodarki oraz wydaje warunki dla przełożenia śrub.
Czyli będzie tam yy, wymieniana rura?
Ja prosiłem, żeby tutaj, tak zresztą pan chciał zaprosić pana Karola Kunickiego, żeby to omówił jako fachowiec, tak?
No ale pan przewodniczący powiedział, że za dużo jest tych punktów i
No.
Wie pan co, ale ja panu powiem tak, odsyłanie nas do starostwa, ja byłem, ale wie pan co, ja byłem, ja byłem u kierownika tutaj tych prac budów.
Ale kto jest inwestorem jeszcze raz? Starostwo czy gmina?
Otworzył drzwi i powiedział, tam są drzwi. I tyle się od faceta dowiedziałem.
Będzie spotkanie Komisji Gospodarki.
A gmina każe nam iść do starostwa, a starostwo powie, idźcie do gminy.
Dlatego spotkanie ma być tutaj.
Odsyłacie zwykłych ludzi.
Nie jest gmina Jonkowo inwestorem.
A nie można wstrzymać na razie robót do momentu, że...
I tak są wstrzymane.
Na dzień dzisiejszy może być prowadzony tylko kolektor
Nie, no tak, ale, ale chodzi o to.
Szanowni Państwo, była mowa, będzie Komisja Gospodarki, pan przewodniczący
deszczowy, nic więcej.
Tak, bo zanim będzie komisja, to ja sklep zamknę.
powiedział. Zasied...
kolektor to zawsze
Na to ręce rozkłada na
Ale jak gmina, no
robią.
to.
przecież przetarg ogłasza y, powiat, proszę pana.
Ale jesteśmy liderem projektu.
Tak, w zakresie finansowym, a nie
Ale nie ma do...
No to bądźmy liderem, no!
technicznym. Panie Jacku, może pan przeczyta porozumienie, a nie, nie snuje
To panie Jacku, proszę zająć stanowisko, jak już pan tak naprawdę liderem.
No bo gmina Jonkowo jest liderem projektu,
tutaj.
No dobrze, ale proszę pana,
ciągle to słyszę. Trzy zadania, dwa zadania gminy, jedno zadanie powiatu. To sam pan powiedział, że do starosty nie może się pan dodzwonić, a wysyła pan przedsiębiorcę, żeby szedł do starosty.
ja go nie wysyłam. Będzie spotkanie i przy, pan niech przyjdzie, starosta wyśle człowieka.
No i co ten człowiek nam powie?
No miejmy nadzieję.
Powie pan, co on mi powie?
No zobaczymy, przyjdzie na komisję, bo dla pana, dla prywatnej osoby może nie, a przyjdzie na komisję gospodarki, będzie musiał się ustosunkować na pytanie i odpowiedzieć.
Że droga jest spalona jak błędną i koniec. Pana, ja panu powiem, mam znaj...
Publicznie.
Zabezpieczenie tych robót też jest wątpliwe w mojej ocenie.
Mam znajomych,
Zabezpieczenie tych dołów.
Dlatego to...
ja przepraszam, jeszcze jedną rzecz powiem. Mam znajomych, którzy mają y, swoje lokale, mieli na partyzantów. Dzisiaj nie mają nic.
Tak.
I koniec. I chodzili się, kłócili. Każdy ręce rozkładał. Usłyszałem, że ta droga ma być tak rozkopana do następnych wakacji.
No tak, bo nie ma
Tak?
No tak ma być.
Mówię, ludzie, autostrady robią przez rok
uzgodnień kolejnych.
Dlatego trzeba zaprosić na komisję i muszą wyjaśnić tę sprawę, tym bardziej, że to tak nie może trwać.
czasu. Ale wie pan, zanim ktoś mi to wyjaśni, to ja zamknę sklep i pójdę do gminy po pieniądze, tak?
I nie zapłaci pan podatku.
A ja mam pytanie, przedsiębiorcy nie mogą się ubiegać o odszkodowania do
Nie, to jest nie do wygrania. Nie, już się dowiadywaliśmy, jest to nie do wygrania.